Tutaj widzimy jeden ze słynnych domów gwoździ, kiedy to właściciel zażądał tak wysokiej sumy pieniędzy odszkodowania, że deweloperowi bardziej opłaciło się wybudować kilkupoziomowe rondo wokół jego domu i posesji. Jak widzicie, to rondo nawet przebiega nad rzeką. Domy gwoździe są to domy, które niczym gwóźdź są wbite w nowe inwestycje i nie chcą się z nich wyprowadzić właściciele. Z jakich powodów? Głównie powód jest zawsze ten sam: pieniądze. Oni potrafią walczyć latami. Następny przykład z naszej prowincji, kiedy to właściciele tej nędznej chatki zażądali o wiele więcej, niż im zaoferowano, a zaoferowano im 1 300 000 juanów plus dwa apartamenty. No to oni stwierdzili, że oni chcą 2 miliony juanów i cztery apartamenty. Następnie stwierdzili, że mieszkania, które im zaoferowano, są zlokalizowane blisko kostnicy, a oni obok kostnicy nie chcą mieszkać. Koniec końców władze